Witajcie kochani. Nagrywamy kolejny program z cyklu Błogosławieństwa Abrahama. Chcemy mówić o tym, jak Bóg działa w naszych codziennych sprawach, w codziennych problemach, ze szczególnym uwzględnieniem finansów, dlatego że nie mówi się w Kościele o tym prawie w ogóle albo w ogóle. Natomiast, natomiast jeżeli, jeżeli Bóg nie wejdzie w tę sferę, jeżeli nie pozwolimy Mu działać, nie zaufamy Mu w sferze finansów, to będziemy w tej sferze robili rzeczy wątpliwe albo nawet złe. Dlaczego? No dlatego, że będziemy myśleli, że jesteśmy sami, jesteśmy skazani na własne siły, Bóg nie ma tu nic do powiedzenia i będzie kłopot. Dlatego będziemy rozbrajali jakby te konstrukcje myślowe. Mam nadzieję, że trochę rozbroiliśmy już te konstrukcje myślowe, jeżeli chodzi o, o uzdrowienie emocji, uzdrowienie relacji, uzdrowienie fizyczne, że to już powoli zaczynamy rozumieć i wierzyć i widzieć, że Bóg troszczy się o te sprawy. A chcemy pokazać też inne teraz przestrzenie. Inne przestrzenie. Mówimy tu o błogosławieństwie Abrahama. Dlaczego? Że właśnie, dlatego, że on dostał obietnicę od Boga, że będzie błogosławiony i stanie się błogosławieństwem. I na jego życiu widzimy, na jego życiu widzimy, jak zaproszenie Boga Wszechmogącego spowodowało rozkwit jego, jego życia, rozkwit jego siły i rozkwit jego finansów. Czasem myślimy, że jest na odwrót, ale zobaczymy sobie właśnie w tej serii nauczań, jak Słowo Boże ustawia te sprawy. Tych nauczań będzie bardzo dużo, dlatego że powolutku będę zgłębiał i zgłębiał i zgłębiał. Będziemy analizowali Słowo Boże cały czas i coraz głębiej i zobaczymy obraz. Zbuduje nam się taki duży obraz. Można wydzielić sobie kilka takich, takich bloków. Najpierw przeanalizujemy Boże działanie w Starym Testamencie i przeanalizujemy życie Abrahama, Izaaka, Jakuba, czyli patriarchów, później narodu wybranego, Józefa Egipskiego, Eliasza i Daniela. Co najmniej tyle, z czego na YouTubie będzie, będzie właśnie dzisiejsze nauczanie o Abrahamie. Reszta będzie na, na D V D, które będzie można u nas kupić w sklepie. Tego materiału będzie bardzo dużo. Zobaczymy, jak, jak będzie się Wam to podobało. Później przejdziemy do Nowego Testamentu. Zobaczymy Boże działanie właśnie błogosławieństwa Abrahama w życiu Jezusa i apostołów. To będą dwa nauczania. A później pokażę coś takiego, co nazwałem cyklem błogosławieństwa, gdzie pokażemy sobie trzy takie, trzy takie fazy jakby współpracy z Bogiem. Faza przyjmowania błogosławieństwa, mądrego zarządzania błogosławieństwem i rozdawania błogosławieństwa. I znowu wchodzimy przez rozdawanie, wchodzimy do przyjmowania. Czyli zobaczymy, że wolą Bożą jest rozdawanie dobra przez nas, przeze mnie i przez Ciebie. Bóg chce Ci błogosławić, abyś stał się błogosławieństwem. Bóg chce mi błogosławić, abym ja stawał się błogosławieństwem dla wszystkich naokoło mnie.
To jest Boży plan. I zobaczymy, czyli mamy takie trzy fazy, w każdym będą trzy punkty, czyli będzie dziewięć punktów. No widzimy, trochę tego materiału jest. Wszystko oparte bardzo mocno na Bożym Słowie, dlatego zawsze z tymi nauczaniami miej przy sobie Biblię, czytaj razem ze mną, wgłębiaj się, później wróć jeszcze do tego Słowa. Będziemy bardzo, bardzo mocno pracowali ze Słowem Bożym i Starego, i Nowego Testamentu. I dzisiaj zaczynamy od Abrahama. Chcemy zobaczyć, chcemy zobaczyć, jak Bóg współpracował, czy w nadprzyrodzony sposób błogosławił Abrahamowi. Jak to się stało, że ludzie, yy, poganie, którzy żyli naokoło Abrahama, yy, mówili o nim, że widzą, patrząc tylko na jego życie, nie na jego słowa, tylko patrząc na jego życie, mówili, że jest szczególnie zaszczycony u Boga. Ja kocham to, to stwierdzenie. Poganie, patrząc na wierzącego, widzieli, że jest szczególnie zaszczycony u Boga, czyli widzieli to błogosławieństwo. I Abraham jako ojciec wierzących, nasz ojciec, mój ojciec wierzących, tak, nas, uczy nas tego właśnie przyjmowania i współpracy z Bogiem. W dwunastym rozdziale Księgi Rodzaju Bóg daje właśnie tę obietnicę. Będę Ci błogosławił i staniesz się błogosławieństwem. Rozmnożę Twoje potomstwo jak piasek morski, jak gwiazdy na niebie. I już w trzynastym rozdziale, może jeszcze jedna rzecz. Bóg wprost nie powiedział, że będzie Abrahamowi błogosławił finansowo. Nie ma w dwunastym rozdziale powiedzenia, że uczynię cię bogatym człowiekiem. Nie ma tam tak powiedzianego. Ale już w trzynastym rozdziale Słowo Boże mówi, to jest Rodzaju trzynaście dwa, że był Abram, czyli jeszcze Bóg nie zmienił jego imienia, był Abram bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto. I ja muszę się przyznać, że długo nauczałem, wiele lat. Mówiłem o tym, że z częścią tego błogosławieństwa, jakby dorozumianą częścią błogosławieństwa, życia, zdrowia i właśnie finansów są, są te finanse. Ale przyszedł dzień, kiedy zacząłem się zastanawiać nad tym, jak to się stało, że Abram, później Abraham, można powiedzieć, no, no wszedł w posiadanie tego wszystkiego. Srebro, złoto, trzody, namioty, ludzie. Jak to się stało, że Bóg dał mu zarząd nad tym wszystkim? I to była taka fajna sytuacja, że zastanawiałem się i takie miałem naraz doświadczenie, że Duch Święty powiedział mi, zobacz wcześniej, zobacz, co się działo wcześniej. I w, w dwunastym rozdziale, znaczy w dwunastym rozdziale od piętnastego wersetu jest niesamowita historia z żoną Abrama, Teraz czytam właśnie od piętnastego wersetu. Ujrzawszy ją, dostojnicy faraona chwalili ją także przed faraonem. To też zabrano Saraj, później zmieniono, Bóg zmienił jej imię na Sara, na dwór faraona. Abramowi zaś wynagrodzono za nią sowicie. Otrzymał bowiem owce i woły, niewolników, niewolnice oraz oślice i wielbłądy. Czyli jak to się stało? Można się, można powiedzieć, że stało się to w sposób no, no zupełnie nieprzewidywalny. Abram, czy Abraham uciekł przed głodem, który był w Kanaanie, do Egiptu i faraon na siłę, siłą zabrał jego żonę, poślubił jako, jako drugą, trzeciorzędną żonę i wynagrodził Abrahamowi w pieniądzu, w srebru i złocie. Ale co się stało? Kiedy faraon to zrobił, to naraz plagi zaczęły dotykać dwór. Wrzody, choroby. I oni się zorientowali, że muszą oddać żonę, prawda? I oddali, oddali żonę oczywiście Abrahamowi. I teraz ta historia, no można powiedzieć, wkładamy ją między bajki, ale ja się przekonałem, że Słowo Boże jest bardzo mm, dokładnie, jest, jest dokładne i precyzyjne. I ja wierzę, że właśnie tak było. Tak właśnie było. I czego możemy się dowiedzieć z tej historii? Otóż po pierwsze tego, że kiedy Bóg chce ci pobłogosławić, kiedy Bóg chce coś włożyć w twoje ręce, to choćbyś myślał, czy myślała bardzo długo, jak On to zrobi, a szczególnie kiedy myślisz, że Bóg nie ma y, szans, żeby to zrobić, bo na przykład, nie wiem, nie masz pracy, bo nie masz skąd odziedziczyć, y, że tak powiem, spadku, to Bóg ma plan i Bóg ma taki sposób, o którym nie pomyślisz i On go zrealizuje na twoją korzyść, jeżeli Mu zaufasz. I to jest piękna pierwsza lekcja z życia Abrama, później Abrahama, że Abraham stał się bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto. I można powiedzieć, bez wysiłku. Bez wysiłku. Oczywiście później pokażemy, że praca i, i, i zarządzanie jest bardzo potrzebne, Bóg tego od nas pragnie, ale tutaj akurat ta sytuacja była bez wysiłku. Dalej. W czym się przejawia błogosławieństwo Boga nad Abrahamem? Otóż w piętnastym rozdziale wydarza się taka historia, że to były oczywiście niespokojne czasy, niespokojne miejsce i pięciu królów, nie będę wnikał teraz w ich imiona, trudne imiona, sprawdźcie sobie, pięciu królów napadło na czterech i pokonało. Nie, zostało pokonanych przez czterech. Ale tych czterech uprowadziło Lota, czyli rodzinę Abrahama i część jego majątku. I Abraham jako, można powiedzieć, no, przywódca plemienia, bo już się wtedy, prawda, by, była z nim rodzina i, i właśnie te, te, ta jego majętność, wyrusza na wyprawę wojenną i pokonuje tych królów. Sam. Czyli pokonuje zwycięskich królów. I Słowo Boże mówi, że Nocą napadł na tych królów i zadał im klęskę, a potem ścigał ich, a, ścigał ich aż do Choby, która leży na zachód od Damaszku. W ten sposób odzyskał całe mienie, a także sprowadził na powrót Lota wraz z jego dobytkiem, kobietami i sługami. To jest niesamowite. Stary człowiek pobłogosławiony przez Boga jest w stanie przeciwstawić się czterem zwycięskim królom. I to jest piękne. I, i, i to przyjmuj, przyjmuję ja i przyjmuj też ty do siebie jako zapowiedź tego, że możesz zwyciężać z Bożym błogosławieństwem w walkach, do których jeżeli przystąpisz bez błogosławieństwa, to jesteś skazany na przegraną, na śmierć nawet. Ale z Bogiem, Jego błogosławieństwem zwyciężasz. I to jest też ciekawe, że w wersecie dwudziestym, rodzaju piętnaście dwadzieścia jest pierwsza wzmianka o tym, jak Abram daje dziesięcinę ze wszystkiego kapłanowi Melchizedekowi. Czyli to jest ważne, zapamiętujemy sobie, że gdzieś tutaj pojawia się element dziesięciny, gdzieś się pojawia element oddania tego, co należy do Boga, oddania tego Bogu. Tak? Ale patrzymy dalej na Abrahama, czyli już widzimy, że, że Bóg pobłogosławił mu w sposób nieprzewidywalny, tak? Za pomocą Sary i Faraona. Zwycięża w walce. Dalej Abraham i Sara doświadczali nadprzyrodzonej żywotności. Gdzie to widzimy? Widzimy to przede wszystkim, znamy prawdopodobnie tę historię z osiemnastego rozdziału Księgi Rodzaju, gdzie przychodzi trzech mężów pod dębami Mamre i wiemy, że to jest Pan i aniołowie. Domyślamy się tego. I Wszechmogący obiecuje mu, że za rok o tej porze będzie miał syna. A Słowo Boże mówi, że Sara przysłuchiwała się temu i śmiała się. W ukryciu się śmiała. I Pan rzekł do Abrahama, dlaczego Sara się śmieje i myśli, czy naprawdę będę mogła rodzić, gdy już się zestarzałam? I Bóg mówi, czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie i Sara będzie miała syna. Wtedy Sara zaparła się, mówiąc, wcale się nie śmiałam, bo ogarnęło ją przerażenie. Ale Pan powiedział, nie, śmiałaś się. Dlaczego ona się śmiała? Jak sięgniemy sobie później dalej, to zobaczymy, że Abraham w momencie urodzenia Izaaka miał sto lat. Tak mówi słowo, miał sto lat. Sara była dziesięć lat młodsza, czyli odejmujemy sobie dziesięć lat. W momencie, kiedy rodziła, miała dziewięćdziesiąt lat. W momencie, kiedy słyszała to proroctwo z ust Pana, miała lat osiemdziesiąt dziewięć. Rozumiemy? I dlatego Sara się śmiała. Ona już przekwitła, nie, yy, nie miała owulacji. Fizjologicznie nie mogła mieć dziecka. Nie mogła mieć. Ale błogosławieństwo Boże sprawia, Można powiedzieć, nadprzyrodzoną żywotność i odmłodzenie jej ciała. Odmłodzenie. Dlaczego? Bo ona nie tylko poczęła to dziecko, ale ona donosiła ciążę w sposób naturalny. Naturalny. I narodziła w sposób naturalny. Nie było cesarskiego cięcia. Czyli to jest niesamowite, że Bóg ją odmłodził, odmłodził jej ciało. Gdzie to jeszcze widzimy? Gdzie widzimy jeszcze, że Bóg daje nadprzyrodzoną żywotność? Otóż wcześniej, <clears throat> kiedy jest ta historia w dwunastym rozdziale <clears throat> z Sarą na dworze faraona, wtedy Sara ma sześćdziesiąt lat. sześćdziesiąt lat. I dworzanie faraona uważali ją za bardzo piękną kobietę. W tych czasach kobieta, która miała czterdzieści lat, była uważana za staruszkę, a sześćdziesięcioletnia kobieta była przez nich nazwana pięknością. Jak to jest możliwe? No otóż w sposób przyrodzony to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Bóg błogosławił w ten sposób, że Sara w nadprzyrodzony sposób, można powiedzieć, była odmłodzona i w piękności, i fizjologicznie mogła począć, mogła donosić Izaaka. Może ci się to wydać niemożliwe. No, Bóg z Maryją zrobił jeszcze lepszą sztuczkę, tak? Maryja poczęła i urodziła syna bez mężczyzny, bez męża. Więc nie mów, że to takie niemożliwe. Dla Boga jest to możliwe. Tak Słowo Boże mówi i ja wierzę, że tak jest i jak też uwierzysz, to zaczniesz doświadczać wielu wspaniałych rzeczy. Czyli zobaczmy, Bóg daje zwycięstwo w walce, Bóg odmładza ich ciało, sprawia, że mogą się wydarzyć rzeczy według przyrodzonego porządku niemożliwe, ale to dla Boga nie jest żaden problem. I jest jeszcze jeden werset, który chcę pokazać a propos Abrahama. Można powiedzieć, podsumowuje życie i relacje Abrahama z Panem, z Jahwe, z Bogiem Wszechmogącym, którego synem jest Jezus Chrystus. Otóż w Rodzaju dwadzieścia cztery jeden Słowo Boże mówi tak. Abraham zestarzał się i doszedł do podeszłego wieku, a Bóg mu we wszystkim błogosławił. We wszystkim. We wszystkim. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy Abraham szedł na pole, Bóg mu błogosławił. Kiedy Abraham pracował, Bóg mu błogosławił. Kiedy Abraham podejmował decyzję, Bóg mu błogosławił. Kiedy wracał z pola, Bóg mu błogosławił. Kiedy wyciągał do czegoś rękę, Bóg mu błogosławił. Kiedy z kimś walczył, Bóg mu błogosławił. Kiedy z kimś zawierał pokój, Bóg mu błogosławił. Kiedy był z rodziną, Bóg mu błogosławił. Kiedy kopał studnię, Bóg mu błogosławił. To jest niesamowite. Całe życie Abrahama było zanurzone w błogosławieństwie. Całe. I przekonamy się, że właśnie ten werset jest, można powiedzieć, powtórzony czy, czy rozwinięty w Księdze Powtórzonego Prawa w dwudziestym ósmym rozdziale, kiedy Bóg mówi właśnie te słowa, że będzie błogosławił we wszystkim, będzie błogosławił twoje wejście i wyjście i pracę twoich rąk i będzie cię stawiał zawsze na czele, a nigdy na końcu. Zobaczymy, że ja i ty możemy wejść w ten werset Rodzaju dwadzieścia cztery jeden, że Bóg mu we wszystkim błogosławił. Amen, kochani. Zobaczcie, mówimy dzisiaj tylko o Abrahamie. Następne nauczania nagram, nagram właśnie o Izaaku. Też, też niesamowita historia. A Izaak próbował, Izaak próbował tych samych dróg błogosławieństwa i nie znalazł go tam. Bóg dał mu błogosławieństwo na zupełnie innych drogach. Jakub to samo próbował wejść w, w ścieżki swojego ojca Izaaka. Nie, nie, nie. Bóg mu pobłogosławił w inny sposób. Bóg ma nieskończoną liczbę dróg, żeby nam błogosławić i każdy z nich, zobaczymy, każdy z patriarchów otrzymał błogosławieństwo na innej drodze, ale każdy je otrzymał we wszystkich dziedzinach swojego życia. I później przejdziemy właśnie do narodu wybranego, przejdziemy do wyjścia z Egiptu, przejdziemy do, do Księgi Daniela, przejdziemy do historii Eliasza. Naprawdę fascynujące rzeczy. I wierzę, że krok po kroku to słowo, które głoszę, to słowo będzie kruszyło taki mur niewiary, materializmu, wąskiego takiego patrzenia, wąskiego pojmowania i będziemy coraz bardziej otwierali swoje serce na, na Boże błogosławieństwo, na współpracę z Nim, no i na, na, na owocowanie tego wszystkiego w naszym życiu. I tego serdecznie Ci życzę tego wieczora, tak, bo my to nagrywamy w nocy. Zostań z Bogiem.